Witam serdecznie nastrojowo, jak widzicie. Nie, najlepszy wpis, jaki miałem, to ostatnio to ktoś napisał, jak wrzuciłem takiego szybkiego vloga z tą moją szafą z tyłu. Ktoś napisał, o takie szafy jak w amerykańskich filmach, gdzie zawsze przed mordercą się ludzie chowają. No to było Mistrzostwo Świata. Dobra. Natomiast Mistrzostwo Świata to było to, co zrobił Piotrek Łącz w Rijadzie. Ja zacznę może taki mini wstęp. 5 godzin i 35 minut minęło od momentu, kiedy przyjechał do hali. 5 godzin i 35 minut. O godzinie 16 czasu miejscowego zabrał go samochód, podobnie zresztą jak Miluna, do sali, która jest odległa 20 minut drogi, jak wolno jedziesz. A natomiast wyszedł na ring 5 godzin i chyba, nie wiem, 17 minut później, bo w którymś momencie zacząłem liczyć. No to jest absolutnie skandal, od tego zacznijmy. To jest skandal, takich rzeczy się nie robi. Ja nie mówię, że to jest kontra Polakowi, bo Miluna o tej samej godzinie inny autobusik, ale też zabrał o godzinie 16 czasu miejscowego. Oczywiście te rzeczy wiem od Piotrka Łącza. Natomiast sama walka. Sama walka gorzej się nie mogła zacząć, dlatego że w pewnym momencie nikt tego nie wychwycił. Ja tego za pierwszym razem nie wychwyciłem. Komentatorzy DAZN, którzy robili tą walkę, tego nie wychwycili. A mianowicie wygląda na to, że panowie są w klinczu, zrywają się z tego klinczu, a Piotrek pada na deski, wolno wstaje. To fakt, na to zwrócił jeden z komentatorów uwagę, coś wolno wstaje. I sędzia zaczyna go liczyć. Ja rozumiem, że to był cios, bo Piotr, znaczy był cios, bo później oglądając to, nie wiem, bo za trzecim razem w zwolnionym tempie tego nie widzieliśmy, w tempie naturalnym, czyli bez żadnego opóźnienia. Wyglądało to rzeczywiście, że tam wszedł jakiś cios w tym zwarciu. I to był cios, po którym Piotrek był liczony. Czyli już najgorsza możliwa ewentualność, jaka była, jeśli widzieliście te nasze wywiady, moje wywiady jeden przed tą walką z Piotrkiem Łączem, to kontrolowanie walki na początek, zobaczenie, co on potrafi, a później włączam swoje turbo. Taki był pomysł w skrócie. Natomiast no, ciężko było włączyć te turbo, jak byłeś od razu dwoma punktami, dzień dobry i knockdown w pierwszych 90 sekundach. Natomiast nie wiem, co tak bardzo zdenerwowało. Chciałem użyć innego wyrazu na wk i kończącego się na ło. Czy to zdenerwowało, że tak głupio zapisał na swoim koncie ten knockdown? Czy te 5,5 godziny czekania w tej sali tak zagotowało Piotrka, że on najpierw spokojnie wyczekał, dwa razy trafił. W ogóle Milun sprawiał wrażenie, po tym jak zaliczył knockdown na Polaku, sprawiał wrażenie takiego gościa, co Był przygotowany, nie wiem, na to, że co Piotrek, nie wiem, poda mu rękę, podziękuje, że go nie zabił i zejdzie z ringu. No tak to wyglądało, bo ponieważ od momentu knockdownu to był Piotrek. Pojedyncze jakieś ciosy i na tym wstecznym Milun, to co mówił Piotrek, Milun nie umie walczyć na wstecznym, nie umie. Jak idzie do przodu, to fajnie wygląda, warunki fizyczne, widzicie te wideo z tyłu, warunki fizyczne, <clears throat> super to jest po jego stronie, natomiast no, zwarcia nie ma. To są słowa Piotrka, bicia, uderzenia, walczenia w zwarciu, walczenia w półdystansie, o, nazwijmy to tak, może zwarciu to złe słowo, walczenia w półdystansie nie ma Milun, to mówił Piotrek Łącz i dokładnie tak było. On nie umie. On, jak jest wszystko na wyciągniętą rękę, ten chłopak wygląda bardzo dobrze. Jak wszystko jest na odległość 30 cm od twojej twarzy i gościu atakuje, no to widać kompletną panikę. Tam były chyba dwa ciosy, no i później poleciała ta kombinacja, którą widzicie z tyłu, z prawej i później ten z lewej cios, po którym padł jak kłoda. Komentatorzy od razu: im większy jesteś, tym ciężej padasz, czyli jedno z tak najbardziej oświechtanych klisze, jakie w ogóle kiedykolwiek słyszymy. Natomiast tak było. Rzeczywiście padł ciężko, próbował wstać, wrzaski z narożnika Miluna, wstawaj, wstawaj, wstawaj. On rzeczywiście próbował, podniósł się, natomiast było widać, że kompletnie nie ma go na ringu. Nie wiedział, gdzie jest Milun. Jakby dopuścić wtedy, jakby sędzia puścił tą walkę, to by mu Piotrek Łącz krzywdę zrobił. Krzywdy mu nie zrobił, wygrał przez nokaut, szok maksymalny, ponieważ od początku narracja była taka, że Milun to jest faworyt. Mówiono o tych walkach, mówię o komentatorach DAZN, o walkach w amatorce, jaki to on jest dobry, jak to wszystko świetnie u niego wygląda. Podawano, z kim tam nie wygrywał, z Kubańczykami, nie z Kubańczykami. Cała narracja przed walką Milun kontra Łącz była o Milunie. No i oczywiście później ta reakcja Polski, Tyson szokuje Miluna, kolejny szok w wykonaniu Polaka. Przypomniano, nie wiem, chyba ktoś nasz wywiad oglądał, albo Piotrek to mówił w kilku innych. Co jest rzeczywiście możliwe, że Piotrek mówił, że bez względu na to, jaka będzie, jak daleko nie zajdzie, to i tak jest do przodu, bo to jest dla niego doświadczenie, to jest zbieranie wszystkich tych rzeczy, które są najważniejsze w późniejszej karierze. To przypomniano. No i teraz walczy dalej, jest w ćwierćfinale. To jest to po prostu i wcale ten rywal jego następny wcale to nie jest taki gościu, który, no nie wiem, należałoby już się położyć, bo było dwóch kolejnych. Dwóch kolejnych. To później również przypomniano. Natomiast my to doskonale wiedzieliśmy, że w obu walkach, które widzieliśmy w wykonaniu Piotrka Łącza, jedną wygrał na punkty, drugą wygrał tak jak Piotrek Łącz najbardziej lubi wygrywać, a mianowicie przez nokaut. Piotrek nie był faworytem, wprost przeciwnie. Piotrek był underdogiem. Z Milunem był większym underdogiem niż w tej pierwszej walce, którą miał.
Trochę na wyrost, no bo jak się słuchało Piotrka, to było widać, było słychać w jego głosie w tym ostatnim wywiadzie, mówi, dlaczego uważacie, dlaczego on jest uważany za faworyta? Ja uważam siebie za silniejszego, to uważam, że ja jestem w tej walce faworytem. Później jeszcze parę zdań poszło po zakończeniu walki. Nie wiem, co mówił Piotrek, bo jeszcze z nim nie rozmawiałem, ale było widać po minie Miluna, że to nie było zaproszenie na kolację przez Piotrka gdzieś tam w Rijadzie, tylko parę rzeczy, których Milun mówił o nim. Widocznie Piotrek sobie w tej walce przypomniał. Po tej walce przypomniał i mu powiedział. Odciągnęli Miluna, nic tam oczywiście się nie działo, odciągnęli Miluna, Piotrek odszedł, poszła ręka w górę i mamy no wielką sensację. To jest wielka sensacja, to znaczy nie według Piotrka, bo Piotrek by od razu powiedział, że jaka to jest sensacja, skoro ja od początku wiedziałem, że jestem lepszy od mojego pierwszego rywala, jestem lepszy od Miluna, który ma wiele dziur, ja w ogóle nie rozumiem. Tu się okazało, że naprawdę miał dobrze rozgryzionego. Wracam do tego wywiadu, chociaż na końcu vlogu wrzucę go, to możecie go zobaczyć ten przed wyjazdem. Kiedy Piotrek mówi, przecież on musi być naruszony. Przecież z tego, co ja słyszałem, to jest w wywiadzie, mówi Piotrek, to on wielokrotnie był, kilkukrotnie, nie wiem czy wielokrotnie, ale kilkukrotnie podczas sparingów zaliczał może nie nokauty, ale knockdowny. Czyli tych sparring partnerów rzeczywiście dobrych miał, natomiast oni go tam tłamsili strasznie, ci sparring partnerzy i według Piotrka to może mieć znaczenie. To znaczy Piotrek strzelił mu takiego czyściocha z lewej, że to chyba nie miało znaczenia, czy był naruszony, czy nie, natomiast na pewno mu nie przeszkodziło. Słuchajcie, to nie ma być długie, oczywiście wrócimy do analizy z Maćkiem Myszkinem jutro rano, czy tam u Was po południu, zależy oczywiście gdzie nas oglądacie, natomiast bardzo, bardzo przyjemnie rozpoczyna się ta sobota. Mamy jeszcze przed sobą dwa pojedynki. Oczywiście Kamila Gardzielika z Wito Mielnickim, no i polską wagę ciężką w Prudential Center, czyli domu, który zbudował Tomasz Adamek, Damian Knyba kontra Marcin Siwy, ale to dopiero dzisiaj wieczorem. Trzymaneczko, błyskawiczny update, nara.